Rak prostaty to jeden z najczęściej występujących nowotworów u mężczyzn. W Polsce taką diagnozę co roku uzyskuje około osiemnastu tysięcy pacjentów, a statystyki te rosną. Ci, którzy trafiają do Szpitala Klinicznego M S W I A z Warmińsko-Mazurskim Centrum Onkologii w Olsztynie, mogą liczyć na leczenie najnowszymi dostępnymi metodami. Placówka jako pierwsza w regionie wprowadziła chirurgię robotową w zakresie urologii.
Radykalna prostatektomia jest jednym z najważniejszych zabiegów uroonkologicznych, w tym także w naszym szpitalu. I my wykonujemy właściwie tylko i wyłącznie zabiegi te, czyli usunięcie prostaty z powodu nowotworu przy pomocy systemu robotowego. To jest dla nas już, powiedzmy, chleb powszedni. Nie wykonujemy zabiegów klasycznych, bardzo rzadko sięgamy po laparoskopię.
Operacje z wykorzystaniem robota sterowanego przez chirurga dają możliwość precyzyjnego preparowania tkanek i skutecznego usunięcia nowotworu prostaty.
Jest to niewielki narząd połączony głęboko w dnie miednicy, gdzie trudno narzędziami, nawet laparoskopowymi, wykonywać bardzo skomplikowane czynności, nie mówiąc już o dłoniach chirurga.
Dla pacjentów chirurgia robotowa to szansa na ograniczenie powikłań, krótki pobyt w szpitalu i szybki powrót do sprawności fizycznej. Potwierdza to Kazimierz Szkopiński, pacjent z Ostródy.
I jak trafiłem do profesora Sosnowskiego, to jakoś nabrałem zero obaw, bo to jest naprawdę, po prostu zaproponował mi tą metodę, wyjaśnił mi, na czym to polega. Trochę słyszałem wcześniej o tej metodzie, bo od znajomych, ale nie wiedziałem, na czym to polega. No i jak widać, wczoraj zjechałem po trzynastu operacji i praktycznie jestem gotowy do pójścia do domu.
W ostatnim czasie dzięki refundacji robot chirurgiczny w olsztyńskiej poliklinice wykorzystywany jest również w procedurach chirurgii onkologicznej jelita grubego, nowotworów tego narządu, jak również i onkologii ginekologicznej, głównie nowotworów trzonu macicy.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.